Witajcie, przedszkolaki. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć bajkę o pewnym wróbelku. Wróbelku, który koniecznie chciał być kimś, kim tak naprawdę nie był. Posłuchajcie uważnie, a dowiecie się, jaki ta historia ma finał. A więc zapraszam do wysłuchania. Jak wróbelek Ćwierkała został księciem. Pewnego razu żył sobie mały, rozczochrany wróbelek. Nie odróżniał się od innych wróbelków. Wiosną łapał muszki, tak jak robią to inne wróble. W lecie łapał motyle, w zimie żywił się tym, co gołębiom lub innym ptakom wypadło z dzioba. Tu kruszynkę, tam ziarenko prosa albo żyta. Nazywali go Ćwirkałą, gdyż ćwierkał od rana do wieczora. Pewnej zimy wróbelek Ćwierkała pomyślał.
Nie będę już więcej głodować i marznąć. Polecę tam, gdzie zimują jaskółki.
Wyfrunął spoza krzaka i skierował się na południe. Poskakał tu, poskakał tam, czasami trochę polatał, a po kilku dniach przybył do krainy, gdzie panowało najprawdziwsze lato. Na niebie świeciło słonko, pod nim latały motyle, a na polanach rosły kwiaty. Ucieszony siadł na źdźble trawy, bujał się na nim i wołał.
Już nie będę marzł, już nie będę głodował.
Po chwili dojrzał na pobliskim drzewie jakieś niezwykłe ptaki. Miały na sobie żółte, białe, czerwone, zielone i innych kolorów piórka. Dzioby miały jak haki, a przy łapach pazury.
Kim jesteś, piękny ptaku?
Zapytał jednego. Ptak spojrzał na niego pogardliwie i zaskrzeczał.
Nie zbliżaj się do mnie, zuchwalcze. Jestem papugą Dolly.
A co robisz na drzewie? Zejdź na chwilkę na dół na ziemię.
Jakie głupie są niektóre ptaki. Jestem papugą i dlatego nie robię nic. Dlatego nawet na dół nie zejdę. Nie chce mi się.
Naprawdę nic nie robisz?
Naprawdę. Jestem na świecie tylko po to, aby było piękniej. Ale już mi nie przeszkadzaj. Nie chce mi się nawet z tobą rozmawiać.
A jeść ci się chce? Co jadasz?
Co, co? Na co mam ochotę? Banany, pomarańcze, ślimaki, ziarenka i korę.
Wróbelek Ćwierkała z radości aż otworzył oczy. Spojrzał jeszcze raz na stado papug i pomyślał sobie.
Ja chciałbym żyć tak jak one. Istnieć dla upiększania świata i nic nie robić.
Pomalował sobie piórka różnokolorowymi farbkami, a kiedy znów się z papugami spotkał, dołączył do nich. Ptaki leciały, leciały, aż przyleciały do królestwa papug. Usiadły na jednym placu, tworząc szpaler, gdyż z królewskiego pałacu wyjechała kareta, w której siedziała papuga ze złotą koroną na głowie. Obok niej siedziała młoda papużka, najpewniej jej córka, gdyż i ona miała na głowie małą złotą koronę.
Ależ ona jest piękna.
Zaćwierkał wróbelek Ćwierkała.
To jest na pewno księżniczka.
Przyskoczył do karety i głęboko się przed nią skłonił. Papuga w złotej koronie na głowie popatrzyła nań i zaskrzeczała.
Witam cię, nieznajomy ptaku, w naszym królestwie. Kim jesteś i skąd przybyłeś?
Jestem Ćwierkała, wasza wysokość.
Skłonił się po raz drugi wróbelek.
Syn najsilniejszego króla Ćwierka z Ćwierkowa.
Po cóż przybyłeś do naszego królestwa?
Szukam narzeczonej, która by wraz ze mną panowała w krainie słońca.
Już nie musisz szukać. Wsiądź do karety. Zawieziemy cię do naszego zamku. Moja córka wyjdzie za ciebie.
Księżniczka posunęła się trochę i wróbelek wsiadł do karety. A woźnica zawrócił i pojechali do królewskiego zamku położonego w koronie ogromnego drzewa. Tam wróbelek Ćwierkała żył sobie jak książę. Pił w złotych kielichach nektar z rosy. Wydziobywał ze złotych mis takie jedzenie, o jakim mu się nawet nie śniło. Kiedy było zbyt gorąco, ptaki wachlowały go wachlarzami, a kiedy chciał spać, śpiewano mu najpiękniejsze ptasie kołysanki. Wróbelkowi bardzo się to podobało. Królowa też się cieszyła.
Będzie z niego dobry władca. Umie się znaleźć w królewskich komnatach. Moja córka zrobi dobrą partię.
Po kilku dniach wydano weselisko nad weseliskami. Ślubu młodym udzielał król wszystkich ptaków na ziemi, orzeł morski Tondor. W dzień wesela przyleciało do królestwa papug tyle ptaków, że nawet słońca nie było widać na niebie. Porozsiadały się gdzie się dało i niecierpliwie patrzyły w stronę zamku, aby nie przegapić momentu, kiedy wyjdą z niego narzeczeni. Wreszcie ptaki doczekały się. Ufryzowany wróbelek Ćwierkała podskakiwał wokół pięknej papuziej księżniczki i z radości nie wiedział, co już robić.
Będę królem, będę królem!
Ćwierkał sobie w duchu. Tak był zajęty, że nie zauważył kładki, po której mieli przejść przez jeziorko. Stanął obok i chlup! Już był w wodzie. Ptaki ze zgrozy wrzasnęły i wzbiły się w powietrze. Dwie kaczki i gęsi wskoczyły do jeziora, aby wyciągnąć wróbelka, lecz po narzeczonym nie było ani śladu. Zrobił się wielki harmider. Kaczki i dzikie gęsi zanurzały się raz po raz w jeziorze, by znaleźć wróbelka. Powywracały kamienie, wpychały dzioby pod korzenie drzew, przeszukiwały rośliny i sitowie, ale wszystko na próżno. Królowa papug załamywała skrzydła, że na pewno narzeczony córki się utopił. Obiecywała góry złota temu, kto go ocali.
Nawet księżniczka łamała rączki i płakała. Naraz jednak krzyknęła. Fuj, cóż to za straszydło wyszło z jeziora? Spojrzeli wszyscy i też krzyknęli.
Fuj, fuj, któż to jest? Jakiś paskudny ptak otrząsa się na brzegu. Wygońmy go z królewskiego ogrodu!
Wiele trudu kosztowało zmoczonego i nastroszonego wróbelka ćwierkałę, aby ujść pogoni. Odechciało mu się na zawsze być królem. Tak więc szybko powrócił do domu. Po podwórku skacze i dziobie. Co znajdzie pod dzióbkiem? Tu ziarenko pszenicy albo konopi, tam okruszynkę czy muszkę, a za każdym razem szczęśliwy ćwierka.
Ćwir, ćwir, ćwir.